Złoty Kowal. Przedsiębiorstwo zostało utworzone w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Początkowo zakres działalności firmy obejmował kompleksowe zaopatrzenie lokalnych wykonawców i inwestorów w wyroby stalowe, pokrycia dachowe, hydroizolację, ocieplenia oraz wszelkie materiały do budowy domu, ale także nawozy i środki ochrony roślin. Obecnie firma obsługuje wykonawców realizujących duże inwestycje oraz klientów indywidualnych budujących domy na wiele pokoleń. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku firma wybudowała zakład produkcji spoiw drogowych oraz chemii budowlanej. Z roku na rok przedsiębiorstwo podąża za nowymi technologiami i potrzebami rynku budowlanego, zwłaszcza budownictwa drogowego. Aktualnie posiada flotę siedemnastu zestawów ciężarowych, służących do przewozu materiałów sypkich, cementu i popiołów. Dostarcza cementy i spoiwa na największe budowy drogowe w Polsce, między innymi autostrady A jeden, A dwa, drogi ekspresowe S siedem, S sześć, S dziewiętnaście. Rozwija się również na rynku deweloperskim. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zakończono budowę szeregowców w Kielcach i już rozpoczęto przygotowania do kolejnej inwestycji w tej dziedzinie. Firma posiada również budynek biurowy w Kielcach, w którym powierzchnie biurowe i techniczne wynajmuje kilkunastu przedsiębiorców. Obecnie firma zatrudnia na stałe dwadzieścia pięć osób. Kierowców, magazynierów, sprzedawców, pracowników biurowych, pracowników produkcyjnych i menadżerów. Na uwagę zasługuje fakt, iż od lat wspiera lokalne inicjatywy i pomaga mieszkańcom gminy. Przedsiębiorstwo wspomaga w realizacji imprezy kulturalno-oświatowe, sponsoruje sport lokalny, a także wspiera klub sportowy Vive Industria Kielce oraz olimpijską drużynę bokserską Kielecki Klub Bokserski Rush. Dynamiczny rozwój i działalność charytatywna zostały zauważone i niejednokrotnie nagrodzone. Od dwa tysiące dwunastego roku firma zdobywa wyróżnienia w rankingu Gazel Biznesu, a w dwa tysiące szesnastym roku zajęła pierwsze miejsce w rankingu miesięcznika Forbes w województwie świętokrzyskim. Złoty Kowal. Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Jawal.